Pamiętaj, że wszystko, co przyjdzie ci w życiu, nie przyjdzie ci łatwo. Chyba że zrobisz to z krzychem. Ja mam nawet taki okolicznościowy, mam taki ten, koszulkę. Także będziemy odpalać. Ten kluczyk dwa lata, dwa lata czekał. Dobra. Wow! Czekaj. Sława Ukrainie! <laughs> Zobacz, jaki to jest dźwięk! Jaki to jest słodki dźwięk! Och, jaki wspaniały dźwięk! Możesz. Koleżanka zadowolona. Jest perspektywa. Jest perspektywa pozbycia się naszego ukochanego samochodu. Ulubionego. Ja jeszcze mogę zmienić zdanie. Kurczę, zobacz, jak on pracuje. Zobacz, jak to pracuje.
Daj nowego, czysty dźwięk, czysty dźwięk.
Czysty dźwięk, no. W sumie poziomu oleju nie, nie, nie ten, nie sprawdziłem.
Ale kurde, dymi tak, nie?
Już nie dymi. O, może trochę.